Kolejne pytanie brzmi, jak potem osłonić się przed takimi atakami, nawet jeżeli one są jakoś zawoalowane, czyli rozumiem, pytacie tutaj o jakiś rodzaj biernej agresji być może, tak? Albo o takie ataki, które no nie są wprost, czyli nie wiem, tam rodzic nie mówi wprost, słuchaj, nie będę z tobą o tym rozmawiać, tylko gdzieś to jest w formie jakiejś takiej biernej agresji, przytyczków, przykrości. Myślę sobie, że to, co pomaga się osłaniać przed takimi, tego rodzaju atakami, no to przede wszystkim kontakt z kimś, kto jest dla nas, kto jest nam jakoś dla nas tak, do nas przyjaźnie nastawiony, życzliwie nastawiony, tak? To może być, to może być ktoś z rodziny, może macie rodzeństwo, to może być ktoś, z kim się przyjaźnicie, ale w każdym razie ktoś, komu można się wyżalić, u kogo można usłyszeć, że to okropne, e, słyszeć takie słowa, tak? Albo że to no, nie jest jakoś przyjemne, żeby można było być w tym razem, w tym jakoś razem. No, obawiam się, że nie, no, nikt z nas nie ma takiej niestety możliwości, żeby wpłynąć na tę drugą stronę, żeby to w taki sposób się nie komunikowała, jakiś taki właśnie ukryty, biernie agresywny. Też często to do niczego tak naprawdę nie prowadzi, tak? Tylko właściwie jakoś tam zaognia sytuację. Więc ja jednak zachęcam do takiego wycofywania się wtedy i szukania jakiegoś wspierającego kontaktu z osobami, które są jakoś życzliwe. Jeżeli... Dobrze, sprawdzam sobie dalej. Tutaj kolejne pytania, widzę, się wyświetlają. Jedno z tych pytań brzmi, jak poradzić sobie z agresją? I myślę sobie, że to jest pytanie bardzo podobne do, albo w jakimś stopniu podobne do tego pytania, jak radzić sobie z taką bierną agresją. To znaczy, najlepiej jest się wycofać, tak? To, to, to nie jest jakoś, to takie wchodzenie w, w taką próbę, nie wiem, uciszenia tej agresji albo w taką próbę przekonania, że no nie wiem, ktoś nie powinien być agresywny, niekoniecznie przynosi takie rezultaty, jakie byśmy być może chcieli, jakie byśmy chciały. W związku z tym ja myślę sobie, że taką bezpieczniejszą strategią na te dni świąteczne, szczególnie jeżeli no, jesteście już w tym domu rodzinnym i zostajecie w nim do końca świąt, taką bezpieczniejszą strategią jest wycofanie się. Tak? To, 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 jest, to, to może być jakoś bolesne, to może być trudne, ale na pewno będzie bezpieczniejsze, tak? Bo takie zaognianie tematu W takim sensie, że no nie wiem, próba jakoś właśnie przekonania tej osoby, żeby nie była agresywna, no może kończyć się jakoś większym kłopotem dla was, tak, czy większą trudnością, większą bolesnością. Dlatego to jeszcze o tym nie powiedziałam, dobrze jest też jakoś przed w ogóle tym okresem świątecznym zadbać, yy, spróbować zadbać o to, żeby gdzieś na wyciągnięcie ręki były te osoby, które są wam jakoś znowu życzliwe, z którymi jesteście jakoś w, przyja- w przyjaźni, tak, w bliskości. To może być yy, ktoś też z rodziny. Ja też zawsze zachęcam do szukania takiej osoby w rodzinie, tak, bo często jest tak, że w tych rodzinach, no to, to nie cała rodzina jest jakoś przeciwko, tak, tylko pewnie jakaś część, a nawet jeżeli to jest większa część, to jest duża szansa, że gdzieś jest chociaż jedna osoba, która jest dla nas jakoś, czy mogłaby być jakoś nam, dla nas wspierająca. I ta, takich osób zawsze warto szukać.